Ramono, wróżko Ramono, co będzie na klasówce z fizyki?
Nie wiecie, co będzie na klasówce z fizyki? Wróżka Ramona naprawdę wam powie. Stały prąd elektryczny.
Więc skoro tak dobrze rozumiecie, to zrobimy klasóweczkę.
A z czego, pani profesor?
Jak to z czego? Z fizyki!
Jeszcze.
Co za głupoty są tu powypisywane. Aż mnie zęby rozbolały. Najlepszy jest plumbum.
I plum, i bum, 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 i plum.
Od razu lepiej.
O Jezus, czego się uczyć? Nie mam pojęcia.
Mam pomysł. Pójdźmy do wróżki Ramony.